By kilka misiów sobie podryfowało. Uratuję je i będę bohaterką. Nie, to nie jest niebezpieczne, tylko niezawodne.
Mam cię! Gonisz!
Co tak trzeszczy? Ła! Strażnicy, pomocy!
Zbierajcie się! Nasze zadanie nie jest skończone.
O-o.
Delilah, podaj detale.
Prąd wypycha tę wielką krę na pełne morze.
Przyjąłem. Norwin, ruszaj tam.
Pora zamoczyć futerko.
Uruchom poduszkowiec!
Trzymajcie się! Za chwilę odstawię was na brzeg!
Chyba raczej ja ich odstawię na brzeg.
Złomka! Złomko! Przestań ciągnąć, bo... To się stanie.
Nastąpiło nagłe pogorszenie sytuacji. Złomka ponownie utrudniła pracę Królewskiej Straży.
Ja tylko próbowałam im pomóc.
Chcesz pomóc? Więc odpłyń i daj ekspertom pracować.
Luka, mamy problem. Kawałki kry się oddalają. Fale je zaraz połamią.
Zrozumiałem. Słuchajcie, trzeba wyłowić te misie. Potrzebujemy alfabota.
Pośpieszmy się. Woda w morzu jest niepokojąco zimna.
No i?
No i zimna woda wyczerpie baterię i alfabot się rozpadnie.
O, a jeśli wciąż będziemy w wodzie?
To sobie popływamy.
Królewska Straż?
Już czas!
Ile to morze ma w najgłębszym miejscu?
Liczę, że się nie dowiemy.
Delilah, Norwin, bierzcie się do roboty. Przyciągnijcie krę do siebie.
Nie ma sprawy. Powolutku.
Gotowe. Ha! Kocham tę pracę.
Została jeszcze jedna.
Wow! O nie, nie dam rady przesunąć jednej kry, nie gubiąc tej drugiej. Zdaje się, że straż natrafiła na kolejną przeszkodę. Alfabot nie daje rady zebrać wszystkich niedźwiedzi.
Czy to dobry moment, by wspomnieć, że bateria nam się kończy?
Lepiej, gdybyś nie musiał.
Więc o zmierzającej tu olbrzymiej krze też nie wspomnę.
Sami nie uratujemy wszystkich niedźwiedzi. Królewska Straż do złomki! Wciąż chcesz nam pomóc w naszej akcji?
Kto? Ja? Mega Fuchs! To znaczy, Pysiek mówi, że nie chcieliście pomocy. Po prostu udawaj.
Każdemu czasem brakuje sił, nawet straży. Złap ostatniego niedźwiedzia i przenieś na tamten lodowiec.
Spokojnie! Złomkowa straż zajmie się tym!